Podłączenie kasy Posnet Ergo Online z modułem Wi-Fi do sieci internetowej Wi-Fi. Aby tego dokonać, należy wejść do menu głównego. Jeśli kasę dopiero uruchomiliśmy i posiadamy hasło, wpisujemy hasło. W naszym przypadku jest to domyślne hasło 1234. Zatwierdzamy przyciskiem razem. Jeśli bylibyśmy w sprzedawcy, bądź kasa by nie miała hasła, to po uruchomieniu od razu włączy nam się do sprzedawcy. Wychodzimy ze sprzedawcy z przyciskiem C, przytrzymując dłużej. Następnie wybieramy pozycję kierownik, później konfiguracja, konfiguracja sprzętu, interfejsy połączeń na pozycji numer 7, Wi-Fi pozycja numer 1. Oczywiście poruszamy się po menu głównym strzałkami góra-dół, przyciskiem razem wchodzimy do danej pozycji, przyciskiem C wycofujemy się do poprzedniej karty. W przypadku, kiedy by ta dioda tutaj nie migała, oznaczałoby to, że moduł Wi-Fi jest wyłączony. W statusie możemy zmienić pozycję na aktywny. Teraz rozpoczniemy wyszukiwanie sieci Wi-Fi. Przechodzimy do pozycji numer 4, wyszukiwanie sieci. Wybieramy w moim przypadku sieć Redmi. Wpisujemy hasło do sieci internetowej. Ja stosuję hasło z samymi cyframi, dlatego przełączę kasę w tryb wpisywania samych cyfr. Robimy to przyciskiem zmiana ID. Jeśli byśmy chcieli wpisywać hasło z literami, możemy to robić tymi przyciskami oczywiście standardowo. Zmianę wielkości liter zmieniamy przyciskiem Shift. Tutaj widać, co aktualnie wpisujemy. Ja wpiszę hasło 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zatwierdzamy hasło przyciskiem razem. Kasa podłączyła się poprawnie. Zadaje nam pytanie, czy łączyć się z siecią automatycznie. Zatwierdzamy razem. Oznacza to tyle, że po uruchomieniu kasy sama podłączy się do istniejącej sieci zapamiętanej w kasie fiskalnej. Kasa może zapamiętać do 10 sieci różnych Wi-Fi i w zależności od tego, która jest dostępna, z odpowiednią siecią się podłączyć. Jeżeli ta dioda przestanie migać, to znaczy, że kasa poprawnie się podłączyła do sieci Wi-Fi. Oczywiście możemy przyciskiem C wyjść do głównego menu i z powrotem prowadzić sprzedaż, na przykład sprzedawcy.